Szok, Sejm w kompletnym chaosie. Nawrocki wprost ustawia do pionu Tuska i Czarzastego. Panika w rządzie sięga zenitu. Nikt nie spodziewał się, że tak dramatyczne zmiany mogą uderzyć w polityków i w nasze portfele jednocześnie. To nie kolejna polityczna przepychanka, to decyzje, które mogą bezpośrednio wpłynąć na Twoją emeryturę już w tym roku. Wyobraź sobie, że Twoje miesięczne świadczenie może się zmienić z dnia na dzień. Część seniorów dostanie więcej, ale inni mogą stracić nawet kilkaset złotych. Czy wiesz, czy jesteś w tej grupie? A co z dodatkami i ulgami, na które liczyłeś? Czy naprawdę wiesz, jak te decyzje wpłyną na ciebie? I czy jesteś przygotowany, żeby nie stracić ani grosza? W tym filmie dokładnie wyjaśnimy wszystkie zmiany w emeryturach i dodatkach od lipca 2025. Dowiesz się, kto dostanie podwyżki, a kto musi uważać na nowe zasady. Pokażemy proste kroki, które możesz od razu podjąć, żeby chronić swoje świadczenia i maksymalnie skorzystać z nowych przepisów. To wiedza, którą każdy senior powinien znać natychmiast. Ale to dopiero początek. Wkrótce pokażemy, które zmiany mogą Cię naprawdę zaskoczyć i jak rząd stara się ukryć niektóre szczegóły. Przygotuj się na konkretne przykłady i praktyczne wskazówki, które mogą uratować Twoją emeryturę. Chcesz wiedzieć, co dokładnie zmieni się dla Ciebie? Zostań z nami, zaraz wszystko wyjaśnimy. Wiem, że to dużo do przyswojenia, prawda? Chwilę temu myślałeś tylko o swojej zwykłej emeryturze, może planując kilka drobnych przyjemności dla siebie albo rodziny, a teraz słyszysz, że wszystko może się dramatycznie zmienić. I szczerze mówiąc, właśnie dlatego ta sytuacja jest tak pilna. To nie są tylko liczby na papierze czy abstrakcyjne decyzje polityczne, to zmiany, które dotkną Twojego życia bezpośrednio, w bardzo realny sposób. Wyobraź sobie, że pewnego ranka sprawdzasz swoje konto i okazuje się, że kwota, na którą liczyłeś, się zmieniła. Albo co gorsza, jest jej mniej. Albo przeciwnie, niespodziewanie dostajesz trochę więcej. Oba scenariusze mogą być szokujące, ale świadomość tego, co nadchodzi i jak sobie z tym poradzić, robi ogromną różnicę. Zacznijmy od pierwszej, poważnej zmiany. Rząd, poprzez najnowsze aktualizacje przepisów, zmienia sposób naliczania niektórych emerytur. To coś, co od miesięcy dojrzewało w tle, a większość osób nawet nie zdawała sobie z tego sprawy. Dla niektórych oznacza to mile widziany wzrost wypłat miesięcznych, wreszcie trochę oddechu na zakupy, rachunki czy małe przyjemności. Ale dla innych może to być mylące, a nawet stresujące, bo pojawiają się nowe odliczenia i korekty, których wcześniej nie było. Dlatego właśnie musisz to usłyszeć dzisiaj. To nie chodzi tylko o liczby, chodzi o to, jak te zmiany mogą wpłynąć na twoje codzienne życie i co możesz zrobić, by nie zostać zaskoczonym.
Oto, co się dzieje. Zmiany mają na celu, przynajmniej oficjalnie, uczynienie systemu emerytalnego bardziej zrównoważonym. Brzmi dobrze na papierze, prawda? W praktyce oznacza to jednak mieszankę zwycięzców i przegranych, w zależności od tego, do której grupy należy twoja emerytura. Niektórzy seniorzy automatycznie otrzymają dodatkowe świadczenia, co jest fantastyczne i naprawdę daje ulgę wielu rodzinom, które od lat na to czekały. Ale inni, zwłaszcza ci, którzy byli przyzwyczajeni do pewnych odliczeń lub korzystali ze starszych zasad, mogą zauważyć korekty, które odczują jako nagłe zmniejszenie kwoty. Kluczowe jest jednak, aby nie panikować, świadomość daje ci przewagę. Chcę, żebyś wiedział, że terminy są bardzo ważne. Zmiany te nie nastąpią z dnia na dzień, ale pojawią się szybciej, niż wielu się spodziewa. Od lipca 2025 roku system zacznie odzwierciedlać nowe zasady, co oznacza, że twoje kolejne zestawienie emerytury może wyglądać zupełnie inaczej niż poprzednie. Niektórzy zauważą więcej pieniędzy na koncie i przyznajmy, to niesamowite uczucie. Inni mogą czuć się zdezorientowani lub sfrustrowani. I to jest w porządku, to naturalna reakcja. Ważne jest jednak, aby wiedzieć dokładnie, dlaczego te zmiany zachodzą i jak możesz odpowiednio przygotować swoje plany, by nie zostać zaskoczonym. Jedno z najczęstszych pytań, które dostaję od widzów, brzmi, jak to konkretnie wpłynie na moją emeryturę? I to całkiem słuszne pytanie, bo, umówmy się, każda emerytura jest inna. Niektóre są oparte na latach składek do określonego systemu, inne obejmują dodatkowe świadczenia, takie jak dodatki socjalne czy specjalne bonusy. To, co zrobił Nawrocki i co rząd teraz formalizuje, to ponowna ocena tych dodatkowych świadczeń, które mogą robić dużą różnicę w tym, co faktycznie trafia na twoje konto. Pomyśl o tym jak o przeważaniu wagi na wadze, jedne koszyki idą w górę, inne w dół i jeśli nie sprawdzisz, nie będziesz wiedział, po której stronie stoisz. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją sposoby, aby się przygotować. Nie musisz czekać i mieć nadziei, że liczby ułożą się po twojej myśli. Możesz już teraz zrobić krok, by dokładnie zrozumieć, do czego masz prawo i jak maksymalnie wykorzystać nowe przepisy. Może się to wydawać przytłaczające, ale pamiętaj, wiedza to siła. Nawet małe działanie dzisiaj może oznaczać różnicę między utratą pieniędzy a zabezpieczeniem pełnych świadczeń, które ci się należą. I obiecuję, że przeprowadzę cię przez wszystko w tym materiale, żebyś nie musiał zgadywać. Kolejna rzecz, o której musimy porozmawiać, to wpływ emocjonalny. Wiem, że pieniądze to nie tylko cyfry na ekranie, to twoja niezależność, bezpieczeństwo i spokój. Kiedy dochodzi do takich zmian, łatwo jest czuć się zestresowanym, a nawet przestraszonym.
Możesz martwić się o rachunki, opiekę zdrowotną albo o to, jak utrzymać swój dotychczasowy styl życia. Dlatego tak ważne jest, aby pozostać dobrze poinformowanym. Po obejrzeniu tego materiału nie tylko poznasz zmiany, które nadchodzą, ale będziesz miał też poczucie kontroli nad tym, co możesz zrobić, aby chronić siebie i swoich bliskich. To ogromna ulga i szczerze, to właśnie odróżnia poczucie bezradności od poczucia przygotowania. Teraz przejdźmy do konkretnych aktualizacji. Jedna z głównych zmian dotyczy progów dla niektórych dodatków emerytalnych. Wcześniej obowiązywały stałe kwoty, które dotyczyły wszystkich w danej kategorii, ale nowe przepisy wprowadzają bardziej złożone obliczenia. To oznacza, że niektórzy seniorzy otrzymają nieco więcej niż wcześniej, podczas gdy inni mogą doświadczyć niewielkich obniżek. Ale uwaga, te korekty nie są przypadkowe. Opierają się na poziomie dochodów, latach składek i określonych kryteriach kwalifikacyjnych. Jeśli wiesz, do której grupy należysz, możesz przewidzieć z dużym prawdopodobieństwem, jak twoja emerytura zostanie zmieniona. A ta wiedza jest bezcenna, chroni przed niemiłymi niespodziankami i pozwala planować z wyprzedzeniem. Kolejna ważna aktualizacja dotyczy specjalnych bonusów i dodatków, które niektórzy emeryci otrzymywali. Te bonusy nie znikają, ale sposób ich przyznawania ulega zmianie. Niektórzy mogą odnieść wrażenie, że zasady są bardziej rygorystyczne i częściowo jest to prawda. Ale jeśli poświęcisz czas, aby zrozumieć kryteria, możesz mieć pewność, że nadal otrzymasz wszystko, co ci się należy. Na przykład istnieją dodatki związane z kosztami opieki zdrowotnej, mieszkalnictwa i innymi niezbędnymi wydatkami. Dobra wiadomość jest taka, że dla większości seniorów pozostaną one dostępne, a niektórzy mogą nawet zauważyć niewielki wzrost. Kluczem jest jednak dokładne poznanie zasad. Nie możemy też zapominać o kwestii terminów i formalności. Za każdym razem, gdy rząd wprowadza zmiany w systemie emerytalnym, konieczne są pewne procedury. Trzeba zaktualizować dokumenty, czasami złożyć wnioski i pamiętać o terminach, które bywają krótsze, niż się wydaje. Jeśli nie będziesz czujny, możesz stracić świadczenia, które normalnie by ci przysługiwały. Dlatego tak ważne jest, aby działać proaktywnie. Naprawdę nie mogę tego wystarczająco podkreślić. Sprawdzanie wyciągów, rozumienie nowych zasad i szybkie działanie to najlepszy sposób, aby niczego nie przegapić. Nie możemy też zapominać o małych zwycięstwach. Niektórzy seniorzy dzięki tym zmianom zyskują niewielkie podwyżki. Może to być kilkaset złotych miesięcznie, wystarczająco, by pozwolić sobie na małe wakacje, lepszą opiekę zdrowotną albo wsparcie dla bliskich.
Te kwoty mogą wydawać się niewielkie na papierze, ale w realnym życiu robią ogromną różnicę. A jeśli połączysz to z odpowiednim planowaniem, możesz maksymalizować komfort finansowy i zachować niezależność na kolejne lata. Chcę też podkreślić dostępność informacji. Rząd stara się je udostępniać, ale nie zawsze są łatwe do zrozumienia. Formularze bywają skomplikowane, listy urzędowe trudne do odczytania, a poruszanie się po biurokracji zajmuje czas. I tu wkraczam ja, w tym materiale wszystko tłumaczę prostym, przystępnym językiem. Bez żargonu, bez zbędnych komplikacji, tylko jasne wyjaśnienia, jak działają zmiany i co możesz zrobić. Po obejrzeniu będziesz czuł się pewnie, kompetentnie i gotowy do działania. Na koniec, po tym materiale, nie tylko zrozumiesz zmiany, poczujesz się w pełni przygotowany. Będziesz wiedział, jak planować, jak się dostosować i jak chronić to, co ci się należy. Najlepsze jest to, że będziesz miał jasną ścieżkę działania, bez chaosu i paniki, z poczuciem pewności i kontroli. Weź głęboki oddech. Już zrobiłeś najważniejszą rzecz, kliknąłeś, zwracasz uwagę i chcesz wiedzieć, jak te zmiany wpłyną na twoje życie. To więcej niż robi większość ludzi i daje ci przewagę. Teraz zanurzmy się w szczegóły krok po kroku, abyś wyszedł z tego materiału w pełni poinformowany, przygotowany i gotowy do działania. Pamiętaj, każda chwila zwłoki to potencjalna strata lub zysk pieniędzy. Zostań ze mną, bo to, co zaraz zobaczysz, może naprawdę wpłynąć na twój comiesięczny dochód i spokój ducha. Bezcenna, chroni przed niemiłymi niespodziankami i pozwala planować z wyprzedzeniem. Kolejna ważna aktualizacja dotyczy specjalnych bonusów i dodatków, które niektórzy emeryci otrzymywali. Te bonusy nie znikają, ale sposób ich przyznawania ulega zmianie. Niektórzy mogą odnieść wrażenie, że zasady są bardziej rygorystyczne i częściowo jest to prawda. Ale jeśli poświęcisz czas, aby zrozumieć kryteria, możesz mieć pewność, że nadal otrzymasz wszystko, co ci się należy. Na przykład istnieją dodatki związane z kosztami opieki zdrowotnej, mieszkalnictwa i innymi niezbędnymi wydatkami. Dobra wiadomość jest taka, że dla większości seniorów pozostaną one dostępne, a niektórzy mogą nawet zauważyć niewielki wzrost. Kluczem jest jednak dokładne poznanie zasad. Nie możemy też zapominać o kwestii terminów i formalności. Za każdym razem, gdy rząd wprowadza zmiany w systemie emerytalnym, konieczne są pewne procedury. Trzeba zaktualizować dokumenty, czasami złożyć wnioski i pamiętać o terminach, które bywają krótsze, niż się wydaje. Jeśli nie będziesz czujny, możesz stracić świadczenia, które normalnie by ci przysługiwały. Dlatego tak ważne jest, aby działać proaktywnie.
Naprawdę nie mogę tego wystarczająco podkreślić. Sprawdzanie wyciągów, rozumienie nowych zasad i szybkie działanie to najlepszy sposób, aby niczego nie przegapić. Nie możemy też zapominać o małych zwycięstwach. Niektórzy seniorzy dzięki tym zmianom zyskują niewielkie podwyżki. Może to być kilkaset złotych miesięcznie, wystarczająco, by pozwolić sobie na małe wakacje, lepszą opiekę zdrowotną albo wsparcie dla bliskich. Te kwoty mogą wydawać się niewielkie na papierze, ale w realnym życiu robią ogromną różnicę. A jeśli połączysz to z odpowiednim planowaniem, możesz maksymalizować komfort finansowy i zachować niezależność na kolejne lata. Chcę też podkreślić dostępność informacji. Rząd stara się je udostępniać, ale nie zawsze są łatwe do zrozumienia. Formularze bywają skomplikowane, listy urzędowe trudne do odczytania, a poruszanie się po biurokracji zajmuje czas. I tu wkraczam ja, w tym materiale wszystko tłumaczę prostym, przystępnym językiem. Bez żargonu, bez zbędnych komplikacji, tylko jasne wyjaśnienia, jak działają zmiany i co możesz zrobić. Po obejrzeniu będziesz czuł się pewnie, kompetentnie i gotowy do działania. Na koniec, po tym materiale, nie tylko zrozumiesz zmiany, poczujesz się w pełni przygotowany. Będziesz wiedział, jak planować, jak się dostosować i jak chronić to, co ci się należy. Najlepsze jest to, że będziesz miał jasną ścieżkę działania, bez chaosu i paniki, z poczuciem pewności i kontroli. Weź głęboki oddech. Już zrobiłeś najważniejszą rzecz, kliknąłeś, zwracasz uwagę i chcesz wiedzieć, jak te zmiany wpłyną na twoje życie. To więcej niż robi większość ludzi i daje ci przewagę. Teraz zanurzmy się w szczegóły krok po kroku, abyś wyszedł z tego materiału w pełni poinformowany, przygotowany i gotowy do działania. Pamiętaj, każda chwila zwłoki to potencjalna strata lub zysk pieniędzy. Zostań ze mną, bo to, co zaraz zobaczysz, może naprawdę wpłynąć na twój comiesięczny dochód i spokój ducha.